Witam Was, moi drodzy, w pierwszym vlogmasie na moim kanale i dzisiaj ten vlogmas zaczynam od dekorowania mojego pokoju. Jak na razie zaraz wam go pokażę, jak się prezentuje, no nie jest świąteczny i tak dalej, ale dzisiaj to zmienimy. Jestem ciekawa, ile mi to zajmie, ale mam w planach zmienić łóżko, toaletkę i oczywiście biurko. Więc co, myślę, że zaczynamy. Może zaczniemy tutaj od biurka. Tutaj wiecie, jakieś różne książki, mam tu właśnie o arkusze. Tu są właśnie takie halloweenowe jeszcze dekoracje i tutaj właśnie mam pierwszą, o, świeczka się wywróciła. Tak, to jest ta świeczuszka. I tutaj, uwaga, mamy gwiazdę betlejemską, no i też ta druga świeczka, a z tyłu mamy dynkę i grzybka. Tutaj na toaletce mam właśnie też takie jeszcze jesienne dekoracje. Tu też taka świeczka świąteczna, tutaj wzięłam jeszcze te takie laski. Nie wiem, czy wykorzystam statyw. No i tutaj mamy, wiadomo, jakieś moje perfumy i tak dalej. Więc jeśli teraz, moi drodzy, biorę za dekorowanie, potem muszę dokończyć moją prezentację na biologię. Więc ciekawa, jak to wyjdzie.
Darling, I got you on my mind.
Jestem właśnie w trakcie tej dekorowania toaletki się zastanawiałam, to ułożyć, bo miałam tutaj przy lustrze tą gwiazdę, ale stwierdziłam, że to mi dużo zasłoni, więc dałam tą choinkę z tym moim perfumem. I teraz, moi drodzy, pokażę już mój pierwszy kalendarz adwentowy. I uwaga, mamy z Charlotte kalendarz. Powiem Wam, że ja go już kupiłam jakoś w chyba listopadzie, czy pod koniec października, coś takiego. I wiecie, on tam już tak czekał na tym mieszkaniu, ale przyznam się, nie zaglądałam do środka, wiecie, do tych szufladek i tak dalej. Teraz go wyjmę i nie wiem, czy go już tu postawię gdzieś. Może już go postawię w sumie, bo czekajcie, może tak to ściągnę, bo to mogę ściągnąć tą górę. Bo tu, o jak to wyciągnę. Mamy! No i też można wykorzystać jako taką dekorację, bym powiedziała. Tu będzie z niego pierwsza szufladka. Nie oglądam. Więc co, moi drodzy, zaczynam do dekorowania. I właśnie kupiłam taki domek. Taki domek, tylko się układa taką świeczuszkę. Nie wiem, czy mamy taką w domu. A jeśli będzie, to po prostu wypróbuję. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i toaletkę w sumie już mam zrobioną. Tak prawie. Jedynie teraz mi zostało biurko właśnie. No i łóżko to w sumie tam poduszki jedynie jedną dodać i w sumie tyle. Więc, moi drodzy, wracam i myślę, że już tak połączycie z wami w sensie, wiecie, rozmową już pod koniec. Jak wszystko będę miała zrobione, a tak...
When Christmas comes to town, it's getting cold. Baby, I just want you close. I got all this joy in my heart.
And if it's getting dark, yeah, we can go inside. Baby, won't you hold me tight? I don't need any presents, 'cause I know I have you. I just need you and me, and I know it will be a magic holiday. Whoa, you make it all okay. Oh, it's a magic holiday.
Ja już skończyłam dekorować mój pokój i teraz została ostatnia tak naprawdę rzecz. Ostatnio kupiłam taki zapach do pomieszczeń i on po prostu przepięknie pachnie świętami. Czekajcie. Tak. O. Naprawdę takim, powiedziałabym, taką herbatą zimową. O, naprawdę przepiękny zapach. No i co? I już mam chyba przyszedł czas, żeby pokazać mój pokój na zimę. No i jeszcze nie ma choinki i zobaczę, czy w tym roku kupię właśnie żywą, czy jednak zdecyduję się na sztuczną. Ale co teraz przechodzimy do prezentacji mojego pokoju na święta. No i jak od razu wejdziemy do pokoju, rzuca się tutaj właśnie mój kalendarz, Gwiazda Betlejemska, no i przycisk na 100 tysięcy subskrypcji. I tu jeszcze dam takie lampeczki, wiecie, tak już w ostateczności, jakie znalazłam, że tak to trochę ożywić bym powiedziała. No i teraz jedziemy tutaj na prawo i znajduje się... Tutaj jest mi tak pusto, tak pusto i powiem, nie wiem, co tutaj dać, powiem wam szczerze. Zobaczymy. I tu właśnie ten perfum i tą choineczkę. Kuliczkę dosuwamy. I teraz przechodzimy do biureczka. No i tutaj znajduje się właśnie ten domek Kevina. I on tam w środku jest podświetlany, tego zbytnio nie widać. Ale, o czekajcie, to są takie światełka, ja włożyłam. Do góry, może tak wam pokażę to z góry. O, wiecie, to takie światełko tutaj tak średnio muszę zmienić baterię. Tutaj będą mój organizer. I tutaj znajduje się właśnie ten domek na Tea Light, ja tutaj nie dałam go jeszcze. Nie ma go. Takie małe choineczki i ta świeczka. No i tutaj mamy łóżko. Za poduszek wygląda pan pierniczek i pani pierniczkowa. No tutaj mamy właśnie ten wieniec, domek pierniczkowy, kolejny pierniczek i taki napis home. Teraz tak się prezentuje mój pokój na święta, ale jeszcze na pewno tutaj trafi choinka, ale nie wiem, czy kupić właśnie taką, wiecie, prawdziwą, czy tak sztuczną, więc napiszcie w komentarzach, co byście kupili na moim miejscu. Teraz idę robić prezentację z biologii, dokończam kalendarz i widzimy się już jutro.
Ale jeszcze to nie otwieramy kalendarza, tylko akurat ten, o tutaj jest na 12 okienek, więc go po prostu będę otwierała co 2 dni, myślę. Bo zresztą tak bym mogła zrobić, że wiecie, przed od 12 do 24 albo od 1 do 12, ale zrobimy co 2 dni. No i stwierdziłam, że wam pokażę, jak się prezentuje właśnie już ten domek podświetlony. Zgasiłam światło. No i tak się prezentuje. Nie wiem czemu tu po prostu nie ma jakichś światełek, muszę coś przesunąć. No ale bardzo ładnie to wygląda. A ten kącik z kalendarzem. Witam Was, moi drodzy, czyli moja druga osobowość, a ze mną jest Tosia. Dzisiaj przyszła i przyniosła mój kalendarz, ja wam go pokażę teraz. Moi drodzy,
Stara się wyglebiłam prawie z tym.
to jest worek. Pan prezentów bardzo ciężki, a ja wam pokażę, kiedy to się zrobi. Czy widzieliście ten kartonik? Widzieliście ten karton? O, patrzcie, moi drodzy. Tutaj jest ten kartonik i po prostu jest taka osobna do jedynki, bo mi się już to po prostu nie zmieściło. Czuję się w tym jak ten Maciek Gessler. I takie loczki.
Nie, no to jesteś po prostu... Ej, a masz tu łysinkę troszeczkę.
<laughs> No, ale coś się bawi w tym.
Ale to weź sobie to tak zepnij takiego koczka trochę.
Ale tego się nie, ja nie chcę żadnego koczka. Ja chcę mieć takie wiesz, fluffy hair.
Ale to zrobimy...
<laughs>
Na A.
Tak, kocham.
Zrobimy ci tu takiego koka ci po prostu zrobimy. Albo taką fryzurę jakąś na Sabrinę Carpenter, bo...
Tak. Moja nowa osobowość. Tak bym wyglądała w blond włosach. Myślę, że idealne.
No, pasują.
Ale otworzymy się kalendarz, to jestem ciekawa, co tam będzie. Ja wiem, co ty będziesz miała. To jest dzisiaj tak...
Ja wiem, ale nie wszystkie pamiętam, bo nie zapisywałam.
Dzisiaj będziesz miała takie mega lightowe.
Urodzinowym, urodzinowym.
Tu jeszcze, moi drodzy, mamy...
Ice Spice.
<laughs> Coś się bawi? Przepraszam.
No, wyglądasz teraz jak raperka.
<laughs>
Ej, dobra, wyglądasz jak Dominik jednak.
Co to jest?
Zaraz ci go pokażę.
Tylko nie za fluffy hair.
Ostatnio
Fluffy hair. Nie, to jest ten.
Masz fluffy mandarynka.
<laughs>
Mandarynka!
Ale nie chcę wam pokazać, to jest moja ulubiona i to mi się kojarzy z naszą erą, jak grałyśmy w Robloxa.
Boże.
To jest, moi drodzy, o, to jest moja, tak się, tak, to jest mój outfit. Pozdrawiam.
Tylko tu łysienie plackowate.
To jest ten, moja nowa osobowość do grania w Robloxie, więc moi drodzy, potem wam pokażę, co miałam w kalendarzu od Tosi. Teraz jakieś, myślę, że zagramy sobie w Robloxa.
Tak.
W naszą ulubioną gierkę, co się jeździ autkami, <laughs> albo w tą zjeżdżalnię. Teraz otwieramy kalendarz adwentowy od Tosi, pierwsze okienko. Dzisiaj jest 30, ale ja już czuję klimat świąt.
Ale cicho.
Ale nieważne. I teraz czekajcie. O, to jest zapakowane? A to są...
Ja w ogóle pamiętam tylko, co jest w pierwszym okienku, reszty nie pamiętam. Totalnie.
Ale ja pamiętam raczej większość, w sensie co tak mniej więcej pokupowałam i co gdzie mniej więcej jest, ale nie wszystko. W sensie tylko takie... Kochana.
No sorry, ale te edity same się nie obejrzą, tak?
Okej, to jest 3.
Gdzieś starałam się do góry dać to, ale nic nie obiecuję.
Jest.
Trochę się pomęczysz.
Tu jest. Nie. 5 godzin później. Nie, ale zaraz będzie. O 10!
No 10, to blisko.
Nie, no to jest...
Wiem, że na pewno on jest w jakimś tym woreczku, tym takim...
Aha. Tu może gdzieś.
Takim, nie takim. Takim, no kurde, wypadło mi z głowy to słowo.
Gwiazdki, choinki.
Nie, taki ten materiałowy taki.
Aha. Ej, nie mam, czekajcie, ja poszukam tego. Czekaj, zatrzymam się.
Czekaj chwilę.
I mamy jedyneczkę, mamy tutaj, uwaga, reniferka. Powiem wam, że teraz się boję, bo to się powiedziała, że coś mocnego będzie na święta.
No i dobrze, bój się, bój.
Otwieramy, moi drodzy. Co tu będzie?
Chciałam to tak, żeby się nic z tym nie stało. Bo się bałam.
Dobra, może z góry. Z góry mamy... O, ale fajny!
Się bałam. No bo jest jeszcze jedna rzecz.
Reniferek!
Się boję, że się stłuczę. Tam, dlatego uważaj.
Ej, ładny, tego Ej, akurat właśnie będzie brakowało i tu postawię właśnie przy tym buciku taki reniferek. I tu mamy kubeczek do herbatki. Myślę, że czekoladę.
Byś mogła sobie ten...
Unboxing.
Kakao.
Taki mamy kubeczek. Ej, ładny, taki świąteczny. Christmas, myślę, że tu zaraz coś zrobimy, jakieś piciu. Bardzo fajnie, więc dziękuję też za kalendarz, kochana. I za ten okienko. No, powiem wam, że...
Everything for you.
Ale dzisiaj to się ma fajne okienko, bo ja pamiętam, wam powiem może jutro, co w nim było. Bo ja wiem, co jest.
Ale ja mam się bać?
Nie, to jest lightowe akurat.
Grozisz mi?
Nie, to jest coś lightowego. W sumie jakby to jest takie, powiedziałabym, ten kalendarz jest taki... Jedynie wy wiecie, to jest ostatnim okienku, bo to no... Tak mniej więcej widzieliście, ale to widzieliście na przebitce pewnej, ale ty się dowiesz dopiero za jakieś 25 dni.
Ja się dowiem.
Ale bardzo fajnie, bo się to będzie fajnie pasował ten reniferek, a kubeczek się przyda do jutrzejszej porannej kawusi. Smacznej kawu.
Co to za kofeina w takim wieku, koleżanko?
Ale ja piję zawsze bezkofeinową, kochana.
Snow is falling down. I've been longing for this Christmas when everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy. But now this year is twice as special, 'cause I'm hoping for us to fall in love in this winter wonderland. Chilling by the fire as I'm trying.
I właśnie my przyszliśmy raz na obiad i ja w tym międzyczasie się jeszcze uczę mapy Azji, bo pan nas tylko pyta z geografii, uczę się przetrudnymi, jeszcze mamy lekcje normalnie, w tym jeszcze jeden sprawdzian z EDB, a we wtorek z chemii, więc naprawdę super. I właśnie mamy jeszcze, pan się pyta na geografii z Azji, no i też się na to zapię, jako ostatnia lekcja jest naprawdę super. Mam w włosach, aha, mam gumkę, bo się właśnie robiłam sobie zdjęcia. To się wiecie, nagrywałam na Instagrama kalendarz, tak sobie miałam włosy. Mamy tutaj Krem pomidorowy. Tak on się prezentuje, a zaraz się przyjdą herbatki, no i potem drugie danie.
Get your attention, giving you a smile. I can't seem to look away. I might be crazy, but I think you feel it too. Like a vibration right between us with a beautiful tune. Could we fall in love in this winter wonderland? Cold night, but I'm warm inside. Already said a little prayer that you will stick around. Is this year I'm really hoping for a kiss under the mistletoe? As hours pass by, all the stars shine much brighter.
Wróciłam do domu z jarmarku i pokażę Wam, co kupiłam. Pokażę Wam, jakie super bombeczki kupiłam na tym jarmarku. Oczywiście mini, znowu były mini i z tego się ucieszyłam, bo chcę właśnie mam taką wizję, żeby zrobić taką moją choinkę. Więc tak, mamy pana pierniczka. Mamy taką, żebym powiedziała, ciufcie, początek ciufci. Tak się prezentuje. I do tego bałwanek brokatowy i prezencik. Więc takie bombeczki. Dalej mamy, uwaga, pierniczek minionek, tylko że trochę się mu rozwalił uśmiech. On tak delikatnie mu się rozwalił, ale właśnie zrobione z takiej masy cukrowej, to te oczy i tak dalej. I kupiłam, moi drodzy, właśnie takie słodycze. Słodycze to widzicie, trochę rozwalone, ale jest sama właśnie też na Instagramie. I powiem Wam w skrócie, że to jest cannelloni i naprawdę jest bardzo dobre. I ten krem jest przepyszny w środku. Dalej, nie wiem właśnie się nazywały te ciasteczka, ale one są, tu są pistacjowe, a tu są takie, nie wiem, nazywamy to może taka biała czekolada? Biała czekolada. <laughs> Chciałam spróbować, ale właśnie nie wiem to określić, bo nie pamiętam co to było, nie wiem, może jakieś budyniowe czy coś takiego. Więc ja to się prezentuje i <laughs> kupiłam jeszcze coś słodkiego, kolejna rzecz słodka, wiecie, ja wyszłam słodkie rzeczy. I tu mamy, uwaga, winogrona w czekoladzie, bo nie było już żadnych, bo jeszcze mandarynki, ja stwierdziłam, że wezmę winogrona. Winogronka! Więc teraz skosztujemy. No dobra. Nie wiem czemu, ale winogrona mi się z tego będą kojarzyły z Krakowem, jak jadłam na Sylwestra. Tylko z tym wyłącznie będą się kojarzyły winogrona. No i co, moi drodzy, to próbny egzamin ósmoklasisty. No, jeśli powiem wam, że to nie stresuję totalnie, jakby... To są próbne. To są próbne. Sprawdzę, co tam już umiem. Jakby nie powiem wam, robiłam próbne, w sensie tam wiecie, jakieś takie próbne, wiecie, testy i co się dziwiłam, że dzisiaj zrobiłam sobie z ciekawości z matematyki, nigdy nie robiłam otwarte do tej pory, tylko ciągle zamknięte.
I zrobiłam otwarcie i miałam dwa dobrze. Tylko to nie było z geometrii, jakby nie, geometria... Jakby jeszcze geometrii nie powtarzaliśmy, w sumie też zapomniałam połowę. <laughs> Zapomniałam. Ale co? Ale jutro problem jestem ciekawa, jak pójdzie. Już mówię szczerze wam, że najlepiej pójdzie mi angielski, no. To tak zazwyczaj właśnie, że angielski najlepiej pójdzie. Nie wiem, ale jakoś polski to... To, że mówiłam, nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie. Na pewno się z wami tymi wynikami podzielę, jak będą już.
Witam Was, moi drodzy, wracam właśnie aktualnie z próbnych z polskiego i powiem Wam tak, co to było? Jak ja zobaczyłam ostatnie zadanie, tam właśnie było przemówienie albo opowiadanie, no to ja wiecie, miałam laga, no bo co ja mogę wykorzystać, jaką lekturę w tym przemówieniu? Ja po prostu potem, wiecie już, po prostu pisałam o tam o panu Tadeuszu, w sensie o sędzia Soplica, pisałam potem o małym księciu, weź po prostu taki freestyle wleciał. I ja wam mówię, z polskiego będzie jakieś 30%. To była tragedia, w sensie pozostała część, no git, ale ta reszta, przepraszam, moi drodzy. I naprawdę nie wiedziałam, jaką tam lekturę użyć, w sensie, bo jakby wiadomo, że zawsze próbne są trudniejsze, ale jakby co to był za jakby temat? Taki mega, mega dziwny. Jakby ja w to nie wnikam, co nie? Idę po ciastko, idę po ciastko, moi drodzy, tak. Idę sobie po ciasteczko, bo to, co było na tym polskim, to była jakaś po prostu czarna magia. W sensie, jeśli chodzi o to właśnie, znaczy nie rozprawkę, o to przemówienie. Misja cynamonka została wykonana. Ja teraz już idę właśnie do domu. I właśnie chyba są już wyniki, więc zobaczę.
Moi drodzy, wróciłam do domu. Przed chwilą otworzyłam kalendarz Charlotte, ale co było w pierwszym okienku, zobaczycie w sensie, możecie zobaczyć na Instagramie, bo tam właśnie jest taka zakładka kalendarze i tam wszystko pokazuje, co właśnie było w poszczególnych okienkach, których tutaj nie pokazałam, ale dzisiaj, moi drodzy, mamy słodyczowo i od Tosi. Ale może to może jakieś słodyczowe, tak na osłodę po hobbicie. Tak, moi drodzy. Właśnie teraz miałam taką rozkminę na Instagramie, że z czego pójdzie mi najlepiej. Raczej myślę, że z angielskiego będzie najlepszy wynik z tych próbnych. Chociaż też to trzeba dodać, że jak wiadomo, no jakby egzaminy próbne są trudniejsze trochę od tych, wiecie, takich, co będą w maju. No ale co, moi drodzy, wspominam o nauce i szukamy dwójeczki. O, tutaj. Tutaj, moi drodzy, mamy dwójeczkę i co będzie w dwójeczce? O, jajeczko. Mamy jajko. No i co? I teraz, moi drodzy, przechodzimy do kolejnego. I tutaj w tym kalendarzu są takie przepyszne, takie praliny właśnie w kształcie igły, tak nazywam. I one są, moi drodzy, z solą. I są przepyszne, tylko nie wiem, czy to będzie już w dwójce. Otwieramy. Dwójka. To jeszcze nie jest iglo, ale słuchajcie, co to będzie za smak? Pralina z ciemnej czekolady z karmelem.
Git, chociaż powiem wam, że jakoś tak za karmelem zbytnio nie przypadam. Dobra. Dobra, więc co teraz przejdziemy do kalendarza od Tosi i szukamy dwójki. To jest 6. Nie. To jest 6 czy 9? A nie 9. 12. Czekajcie, coś będzie na dole chyba. To nie. Tu jest 10. Ej, to gdzieś będzie na samym dole się założę. Widzicie, jak to się sprytnie schowa na sam dół. O, jest dwójeczka. Mamy, moi drodzy, dwójeczka. Co w dwójeczce zobaczymy teraz sobie. O. Właśnie wczoraj jak otwierałam kalendarz, od moich rodziców dostałam, to właśnie miałam problem, żeby się odwiązać tutaj, bo tam dosyć jak było dosyć solidnie związane, bym powiedziała. Tutaj też jest właśnie z tym problem. Aha. Będzie przynajmniej zabawa. Tak. O, mamy. O, myślimy, że to jest dowód, że to jest dwójka. Co tutaj mamy? Czekajcie, co tutaj jest? Coś jeszcze jest, czekajcie. To spada. <gasps> Wiem, co to jest! To jest taki kubek w kształcie kulki i to jest z słomką. To jest to, moi drodzy, no. Czekajcie. Co to jest? O. Czekajcie. Taki kubeczek. Myślę, że idealny kubeczek do nauki. Nauki. Z polskiego, tak? Ale nie bardzo ładny, patrzcie. W sumie to wygląda taki holo by był. Holo, ale fajny, no. Tylko tutaj herbaty raczej nie, może coś bardziej jakiś sok, coś takiego. I jeszcze tego mamy, uwaga. Coś tutaj jeszcze mamy. To chyba jest chałwa, czy mi się zdaje? To jest, czekajcie, miękki nugat z orzechami ziemnymi i karmelem. Tak się prezentuje. A dzisiaj to będzie smakowało. No, robimy test? A robimy, moi drodzy, test, zobaczymy. Bo właśnie jakby, w sensie mówiłam, że przyjęłam tak średnio jakby karmel, ale tu nawet taki był w tej pralince. Ciekawe. A tu w ogóle czuć tego karmelu, tylko same orzeszki. Powiem wam, że bardzo dobre.
Dzisiaj mamy wtorek i dzisiaj były próbne z matematyki. Powiem wam, że
Mam pytanie. Ostatnie zadanie, otwarte oczywiście. Jakby, co to, moi drodzy, było? Jakby ja nie wnikam już. Ale <clears throat> jakby wtedy to miałam totalnego laga. Przy otwartych, wiecie, przy zamkniętych, przepraszam, było już lepiej, bo jak na razie sprawdzałam, <laughs> wam powiem, to chyba mam 6 czy 7 dobrze zamkniętych. Tylko nie jestem pewna, co w tym pierwszym dałam. Czy dałam właśnie AD czy AC. Teraz tego nie wiem, powiem wam. Ale ogólnie, szczerze, nieśmieszny żart. Słyszałam, że ponoć właśnie są teraz też jakby to, że wiecie, próbne są trudne, no to to już zawsze mówiono, ale że ponoć w tym roku są jeszcze trudniejsze. Zobaczymy jutro angielski. No, ja już się mówiłam, że będę 70%, no. I przyszedł czas otworzyć dzisiaj piąte okienko kalendarza adwentowego wspólnie, jeśli sobie otworzymy tutaj właśnie ten kalendarz, co dostałam od rodziców. Resztę właśnie otwieram na Instagramie, tam jest taka zakładka właśnie kalendarze. I tam znajdziecie z każdego dnia, co znalazłam w danych kalendarzach. Oczywiście z góry szósteczka. A gdzie jest piąteczka? Hello! Tutaj jest. O! Tutaj ma, z takim... A tutaj? Coś może widać. Ale tutaj właśnie takim kształcie mamy. Co to będzie? Ja nie wiem. Wczoraj zgadłam, co było, powiem wam. A może wam pokażę. Po raz pierwszy widzę taką dziwną szczotkę. I właśnie ta szczotka, wiecie, to wygląda normalnie, ale tutaj ma takie coś i patrzcie. Jakby to tutaj można, w ogóle jak czeszę włosy, to wiecie, tak się odpina. I ja nie wiem zbytnio, do czego służy. Nie wiem. Może jak wy macie taką szczotkę, to możecie napisać, do czego to dokładnie właśnie służy. I wiecie, to mi się po prostu, jak ja czasem jak miałam wczoraj mokre włosy, to mi się to potem no po prostu się odczepi. O, nawet tutaj widzicie, czekajcie. O, to się odczepiło. Więc nie wiem, o co chodzi z tą szczotką. Już to wczoraj próbowałam rozkminić, ale nie, może wy wiecie, o co z nią chodzi. Napiszcie. Ale dobra, teraz przechodzimy do piątego okienka. I co to może być? Czekajcie. Dziwny kształt. Nie wiem. Ale nie wiem, może jakaś podstawka? Nie mam pojęcia. Wow! Nie wiem, czy teraz podstawię. Mamy taką... <laughs> Tutaj mamy dekorację, ale tu mamy taką lampkę i ona, czekajcie, ona świeci. Wow! Ej, może tym postawię? Tutaj, a może na biurku? Chociaż nie na biurku już jest dużo rzeczy, może tutaj na toalecie się postawię, może tutaj. Zobaczymy, ale bardzo ładna lampeczka. Więc taką lampeczkę dzisiaj znalazłam w jednym z 5 kalendarzy, więc jaka gwiazdeczka, śnieżynka. Śnieżynka, Boże, to mi wiecie, teraz z głowy leciało, ta gwiazdka. Nie, śnieżynka, śnieżynka. No i tak, moi drodzy, wyglądał dzisiejszy kalendarz, to co znalazłam w nim. No i jutro już, moi drodzy, Mikołajki.
Więc jestem ciekawa, jak będą wyglądały Mikołajki w szkole. Dzisiaj już tam widziałam, że właśnie naszą salę od WF-u, wiecie, tam dekorowali. Też jutro mam plan jechać na zakupy, bo muszę być tam jeszcze dokupić do prezentu, bo wiecie, mam Wigilię klasową. Wigilię klasową mamy, czekajcie, za 2 tygodnie? Za 2 tygodnie mamy Wigilię klasową w czwartek. Więc akurat muszę dokupić do prezentu, bo mam kupioną na razie jedną rzecz, ale zobaczę, jak to wyjdzie, więc powiem wam, że dzisiaj żadnej nauki nie mam. To jest cud, ale znowu w następnym tygodniu sprawdzian z geografii, dwie kartkówki z angielskiego, jedna z matematyki, sprawdzian z chemii już przełożony, bo on miał być tydzień temu. Czy w tym tygodniu miał być, pani nie było, tydzień temu tak samo, no ale wiecie. Więc teraz tak przed świętami będzie taki, powiedziałabym, że gorący, gorący czas, coś takiego, no ale dobra, to się wytrzymie i wiecie, potem u mnie jest tak fajnie w szkole, że mamy wolne i dopiero 7 stycznia wracamy do szkoły, więc bardzo fajnie, moi drodzy.
Powiem wam, moi drodzy, że dzisiaj pogoda na Mikołajki chyba każdego zaskoczyła rano. Totalnie nie było oznak, że będzie śnieg, a proszę, teraz pełno śniegu. Były śnieżki, jak widać po moich włosach. Było, ale dzisiaj było tak, powiem wam, że naprawdę lajtowo, bo mało było tych śnieżek. Mało dostałam. I teraz idę właśnie do auta i jedziemy na zakupy. Ale to zobaczcie w następnym vlogu. A ja już z wami się będę żegnała i widzimy się w następnym, drugim vlogmasie za tydzień w sobotę. Na razie, pa!